Okej, okay, postaram się już nie wracać więcej do dramatycznej dramy a propos Lotra, natomiast muszę tylko jedną rzecz już króciutko sprostować, że generalnie moje bardzo mocne stwierdzenia o sekcie, o ten, ten... Wiele osób poczuło się urażonych, do których tego nie celowałem. I jak najbardziej uważam wiele osób za debili, hamów, innych ów. W sensie, jeśli ktoś nie jest w stanie uszanować innych opinii, jedyne co robi to się, szerzy hejt i nie da się bawić i nie da się wyrazić w komuś zdania, I nieważne, czy się komuś serial podobał, czy nie podobał, nieważne o którym filmie, czy serialu, w którą stronę, to bez różnicy. Mam tych ludzi za grupę, no nie jestem fanem, powiedzmy, tak? I od tych, od tych ludziach mówiłem. To, że ktoś się kocha jakiś tam lord czegoś się świetnie z tego powodu bawi i, i zna i tym, Dobrze, Good for you. I mało tego, może Wam się nie podobać ten serial, to te, też jakby Good for you. To dwie różne rzeczy, bo część osób mi pisało: Obrażasz nas, że nam się nie podoba? To, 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 że nam się nie podoba, to znaczy, że jesteśmy sekciarzami. Nie, ja mówię, kurwa, to wy dzwonicie. <grych> to wy mnie obrażaliście, że mi się podoba, tak? Więc mówię, dwie grupy, tak? Okej, okay, wyjaśnione? No, i co do odcinka trzeciego, jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekaw, jak teraz internet zareaguje, jakie będą oceny, no bo jeśli wcześniej te pierwsze dwa to było absolutne gówno jeden na dziesięć, to ten, jakże naprawdę fatalny odcinek, ciekawe jakie on dostanie noty, to już będzie skala ujemna? Minus dziesięć? A może to jest paradoksalnie pełne koło zatoczyć, że teraz ten mi się nie podoba, a fanom Lotra będzie się podobał. <grych> Może to w drugą stronę teraz zadziała, nie? W każdym razie, tak, tak, no po pomówmy o tym badziewiu, jakim jest odcinek 3. I jeszcze tylko powiem, że nie, nie zmieniłem zdania co do odcinka 1 i 2. Przesłuchałem mnóstwo rzeczy na polskim i angielskim YouTubie i też czytałem. Opinie pozytywne, negatywne, i szczególnie na tych negatywnych się skupiłem, tych, które były konstruktywne. No bo słuchanie od jakichś idiotów, że 1 na 10, bo tam czarni aktorzy grają, czy coś, no to w ogóle jakby dla mnie tam. To nie ma sensu, ale I nie twierdzę, że ten casting jest zawsze uzasadniony i sensowny, ale chodzi mi o sam poziom dyskusji. Nie? Eee, natomiast eee, bardzo dużo konstruktywnej krytyki czyta czytałem i uważam, że ona jest. No nie powiem, że nie fair, ale że po prostu na, na tym serial ten serial był skazany na porażkę, co by nie zrobili, bo to, jaką krytykę pierwsze dwa odcinki dostały za rzeczy, za które, wiecie, takie rzeczy typu Galadriel, Galadriela, przepraszam, wybiła się z miecza i coś i ten, i jakie to było nierealistyczne i w ogóle, i wszyscy mówią, jaka fatalna scena, ja mówię, kurwa, w oryginalnej trylogii Legolas surfował na tarczy orka po schodach, jak na desce surfingowej, strzelając headshoty, ja mówię, przecież jakby w to, tamto wrzucili tutaj, Jezus, Maria, no, w, <noise> takie, wiecie o co chodzi? albo z tym pływaniem Galadrieli, co no to będę w tym odcinku jakby ten odcinek potwierdza, że to było debilne, ale na poziomie, kiedy, wcześniej, ja mówię, cze czemu Galadriela nie może płynąć długo? W oryginalnej trylogii nasza trójka w dwójce biegła za Uruchai, czy tam Urkami, co porwali, nie Uruchai, co porwali E, hobby biegli we trzech przez te nowozelandzkie ładne wzgórza przez śródziemie i ten gimli ten krasnolud tak ja mam uwierzyć, że on dwa dni tak dalał, prawda, sprint truchtem. Ja mówię no to, to jakbym się tak przykładał logikę naszego świata do tych bohaterów, to to, to wiadomo, że to nie ma sensu, no nie? Ja tylko, ja tylko mówię, wiecie, tak, na zasadzie, jakby przyłożyć krytykę do tych pierwszych dwóch odcinków, na przykład do trylogii Jacksona, to tam też by oceny z dziesiątek spadły na piątki, nie? Więc, jakby wciąż uważam, że pierwsze dwa odcinki są fenomenalne, bo ja po tym wszystkim sobie jeszcze raz je obejrzałem, świetnie się bawiłem, tylko tutaj jest haczyk. Trzeci odcinek, nie tylko, że jest gorzej napisany, jest reżyserowany przez Wayna Ipa, jakkolwiek się go czyta, <gry> który jest reżyserem Serialowym robił jakieś tam odcinki Koła Czasu, Utopii, Doktora hu wielu innych seriali. Totalnie sobie nie poradził. Pierwszy i drugi odcinek robione przez Bajonę uważam, że reżyseria była fenomenalna. Nie tylko fantastyczne zdjęcia, lokacje, oświetlenie i tak dalej, bo znowu w jednym ujęciu jakieś... I nie zgadzało się jedno światło na czyjąś twarz, to jest z tego filmik w internecie i widziałem mnóstwo osób mówiących, że fatalne oświetlenie, nie, właśnie świetnie wyglądały pierwsze dwa odcinki, rewelacyjnie te ujęcia ze świetlikami, te ujęcia jakichś magicznych, elfich miejsc, było dużo narracji wizualnej. Pierwsze dwa odcinki są wyreżyserowane fantastycznie. Ten moment, gdy pierwszy raz widzimy Arandira, tego czarnego elfa z tą kobietą i oni i podchodzą i mamy takie, ona mu kładzie na rękę tamte jakieś to, co mu daje prezent, wchodzi muzyka McCree'ego, po prostu fantastyczne. Ten, ten utwór zapętlałem. Siedzi mi w głowie. I nagle mamy takie zmi zmianę reżyserską na to, że mamy totalne zbliżenie, lekki taki shakey i takie to, żeby oddać ich uczucia, po czym jak ktoś ich nakrywa, to kamera się oddalają ja i tak Mm, reżyserską, po prostu pierwsze dwa odcinki Sztos nadal mi się tak samo podobają. Ten trzeci, przyznaję, to było badziewie. To była ponad godzina takich absolutnych nudów, do niczego nie prowadzących. I tutaj... Tak, wracam stary, Jak Michał, który krytykuje, to jest zabawne, że dużo osób jakby weszło na mój kanał po raz pierwszy w swoim życiu akurat na recenzję, gdzie idę pod prąd, coś chwalą, to zazwyczaj zogani. To też jest do tym, co gani, to też jest pewien paradoks, nie? Ale ja to mówiłem, krytyka wszystkich była, że scenariusz jest fatalny, historia jest fatalna, bohaterowie, a ja mówiłem, pierwszy odcinek obejrzałem, nie? Pierwsze dwa też potem i jeszcze się historia nie zaczęła, ja mówię, ludzie, krytykujecie coś, czego jeszcze nie ma. Jeszcze dosłownie, tak jakby, tak jakbyście mi mówili, że wnętrze domu jest brzydkie patrząc na jego fasadę, która jest notabene ładna. Ja, ja się czułem, nawet, dla mnie krytyka tych pierwszych dwóch odcinków, abstrahując oczywiście od tematu, czy jest to zgodne z lorem, czy nie, już absolutnie od tego abstrahując, ta krytyka taka stricte tego, co tam się działo, dla mnie była niesamowicie przesadzona po prostu, po prostu przesadzona, bo Wiedźmin, Koło Czasu, i nie wiem, co jeszcze wyglądają przy pierwszych dwóch odcinkach tego Lotra jak absolutne badziewie. I zazwyczaj jak się recenzuje czy ocenia takie rzeczy, to się je porównuje do tego, co już znamy, tak? Co wygląda tak dobrze, jak pierwsze dwa odcinki tego serialu? Nie ma takich seriali, nie ma takich filmów po prostu, więc ja nie rozumiem absolutnie. Natomiast w tym odcinku jak najbardziej. Ponieważ jest dokładnie to, czego się obawiałem, czyli okej, okay, pierwsze dwa odcinki, tutaj jest prolog, tutaj jest ten, zarysowanie, mamy kilka wątków, gdzie one pójdą? i idą donikąd. Mało tego, na przykład znika nam tutaj Elrond i Durin, jakże fajne te sceny w tym kazad dum były tam, w, tych, w tym świecie. Chciałem powiedzieć królików, Boże, krasnoludów, chciałem powiedzieć w króliczym świecie, no nie? Dobra, to się wytnie. Nie no, ale poważnie, tego nie ma, za to wprowadzają nam tutaj Isildura. Ja, ja znam Isildurę, ja wiem, że to jest ten, co tam będzie w kluczowym momencie walczył o pierścień z Sauronem. Znam to z, z oglądania filmów, tak by the way, Wkurzyliście mnie, niektórzy, więc kupiłem, Silmarinio Tolkiena i to w wersji angielskiej. Tylko tu się okazuje, że to jest książka historyczna z różnych epok, a nie żadna jedna historia. Coś takiego ja już wcześniej słyszałem, ale tak jakby, wiecie, nie zastanawiałem się. Ja nie wiem, co oni mieli tutaj w ogóle adaptować dla tych osób wszystkich wkurzonych. Skoro to jest taka książka historyczna, to, to nie jest to nie jest gra o tron, że się dzieją, wiecie, po kolei coś, tylko taki jakiś zlepek wydarzeń przez setki lat, więc w ogóle, I'm confused. Ja oczywiście jeszcze nie przeczytałem, ale no jestem zdezorientowany w ogóle tutaj tym, ale nie nieważne. By the way, czy adaptacja jest wierna czy nie, efekt może być tylko na plus dla fanów takich ortodoksyjnych Tolkiena, że właśnie ktoś taki jak ja, co tam w dupie to ma, kupi książkę i przeczyta. Także tutaj to, że się ludzie złoszczą, to jest z nami takie, bo, bo się, nie wiem, Tolkien się przewraca w grobie. Nie, Tolkien to teraz odcina kupony w grobie, bo... Miliony osób kupią jego książki, które nie miały wcześniej z tym styczności, także Tolkien to tam, wiecie, dolary mu zaczynają strumny wypływać w tej głupiej metaforze, nie? Wracając do odcinka trzeciego. Wybaczcie no te recenzje tego Lotra, jest tyle dramy na około dramy, że po prostu ciężko się skupić na bezpośrednich wydarzeniach, ale, no właśnie, nie mamy tutaj niektórych wątków, a to jest jakiś Isildur, jakieś nowe miejsce, Numinor, tak? Wyspa, i notabene bardzo mi się podoba coś, co w Wiedźminie mówiłem przy ekranizacji, przy serialu Wiedźmina Netflixowym, że ma mać, nie było map, nie było wiadomo co i jak, a tutaj przechodzą od poszczególnych wątków, znaczy między wątkami poprzez mapy. Bardzo mi się to podoba od pierwszego odcinka, to jest kolejna taka rzecz, że ja tym twórcom bije brawo. No ale pokazali mapę, jak rozumiem nasza Galadriela jest na tej wyspie Numinor po czym mapa daleko, lecimy, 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 lecimy do śródziemia. I mam tak, aha, okej, okay, czyli ona tutaj rzuciła się na miskę żarcia, jak wiecie, że na zasadzie zaraz z, umrze z głodu, a miała jeszcze do płynięcia 500 tysięcy mil. To mi mówi ta mapa, więc. Tak, mieliście rację, to idiotyczne, że wskoczyła do wody, chociaż ta scena, mo można ją interpretować, że to było impulsywne z jej strony, że to ona nie myślała, i zresztą ja tak to interpretowałem, ja nawet się nie zastanawiałem, ile ona ma kilometrów do przepłynięcia, ja po prostu rozumiem, że to jest jej decyzja, że nie wiem, woli umrzeć, że po prostu nie, nie będzie mogła żyć z tym, że zostawiła to zagrożenie za sobą. Więc to jakby było takie impulsywne ja mam, moim zdaniem, ale, ale rzeczywiście w tym odcinku mam takie, wait a minute, to tutaj oni się wyłowili, ledwo przeżyłaś, ten kawałek miałeś jeszcze wpłynąć, tyle, to jaki był plan? Planu nie było ewidentnie. I co gorsza, tak jak ja to no mnie śmieszyło, to obrażanie aktorki, nie wiem, wrzucanie tych wszystkich miniaturek, jak ona robi jedną groźną minę, mówię takie ja dole. No, no, wiecie, to jest takie czepianie się słówek, takie wyjęcie czegoś z kontekstu tylko w formie obrazka, no nie? Że zrobiła jedną minę głupią, to tak można każdego zrobić, no nie? No W każdym razie, to jest świetna aktorka, moim zdaniem, rewelacyjnie oddawała w pierwszych dwóch odcinkach i nadal daje Galadrielę jako postać. W tej wersji, tak? E, całkowicie zacietrzebioną na swoim jednym planie, który był umotywowany tym, co widzieliśmy na początku pierwszego tego prologu. Natomiast no w tym odcinku coś, co mi się bardzo nie podoba. <grym> I rzeczywiście to było idiotyczne, już w tym nominorze biorą ją przed tą tam królową i ten i tu. I ona jakoś, ona jest osła i zachowuje się jak debil. Zachowuje się jak jak zamiast jakimś nic porozumienia. Zamiast, bo ja wcześniej. Usprawiedliwiałem i bardzo mi się podobało to, jak ten serial portretował elfy. Co wszyscy narzekają w necie, bo ten, że względu na to, że poczułem wreszcie, że to są istoty, które żyją 3000 lat. Właśnie, że gadają inaczej, swoim, mają swoim, swój rodzaj wypowiadania się, swój rodzaj patrzenia na świat. I zupełnie inaczej patrzy ktoś, to wiecie, ma, jego, nasze życia trwają tam po, do, nie wiem, do setki, powiedzmy maks, a jej w tysiącach. Inaczej w ogóle ona patrzy na rzeczywistość i inaczej, nie wiem, rozmawia nawet z ludźmi. Podobało mi się to, czułem to. Naprawdę taki taki koncept high fantasy, taki czy nawet science fiction, jakbyśmy weszli w, w obok w jakąś, nie wiem, w jakieś tam star trekowe rozkminy i tak dalej. Bardzo coś takiego lubię, bardzo. Teraz w Sandmenie była też taka rozkmina, nie? Ale tutaj ona ta super inteligentna elfka, z bardzo jasnym zamiarem, zachowuje się jak debil na zasadzie tak, ja stąd tu ucieknę i tam, czy nie wiem co wam zrobię, nie wiem jaki, znowu, znowu, nie ma, nie ma, nie ma planu, tylko chciała, nie wiem, no, pogroziła paluszkiem. I tak mówię, what? Myślałem, że... Ty, taka elfka z tą wiedzą, właśnie taka na zasadzie 3000 lat doświadczenia. Ja mówię 3000, ale nie wiem ile, czy to 1000 czy 500 tysięcy, nieważne, ale wiecie, dużo więcej niż człowiek, tak by mógł mieć. Ona z taką wiedzą, doświadczeniem, inteligencją, pewnie jakimiś tam elfickimi księgami. Czy, I ona jakoś tak na zasadzie pyskuje do królowej, i zamiast jakoś się dogadać, wie tak, What? gdzie jest ta inteligencja i ta. Taki ta, ta, no, idiotyzm, nie? Po czym nagle ona jedzie z tym ojcem i Sildura na koniu i nagle, a propos reżyserii tego odcinka, i nagle mamy jakieś hiper slow motion, jak jest uśmiechnięta, że lubi jeździć konno i mamy tak, scena ma nam pokazać, że w tym całym, jak trzeci odcinek budują to jej tak ja, chcę, jest jeden cel w moim życiu, od tysiąca lat szukam Saurona i chcę go pokonać, czy tam Morgota czy kogoś nie, zło, a nagle tak, o konik <laughs> tak, ale, nie wiem, no reżyseria tego odcinka przy Bajonie i poprzednich jest tak, tak niełożona tak z dupy są te momenty po czym, po czym cały ten wątek ciągnięty przez pół odcinka, no to opiera się o to, że ten Halabard, Halbrad, ten jej ziomek, no to okazuje się, że, ja, ja nie wiem czy dobrze zrozumiałem, ale że ona odkrywa jego znak i że on będzie jakimś takim przyszłym potencjalnie królem, ja, ja nie wiem czy, bo on powiedział, że zerwał to, ten znak z trupa, ona mówi, że twoi ludzie nie mają króla, to możesz być ty i tak mówię Ła, przypadkiem na siebie na tratwie trafili, to są dwie najważniejsze osoby, które, znaczy, dwie najistotniejsze osoby dla Śródziemia i na tej tratwie, i mówię, what the fuck is going on no, po prostu, nie? I te ujęcia ustanawiające, jak wpływają do tego Numinoru, przepiękne znowu ładne CGI i tak dalej, ale tam na miejscu to totalnie, znowu cały odcinek, nie czułem się jak w Śródziemiu i to jest kolejna rzecz, pierwsze dwa odcinki, ja, nielotrowy człowiek, Czułem się jak wśród ziemi, Naprawdę, ja to był taki zarzut wielu osób. Ja mnie nie, ja się właśnie czułem, czy wśród hobbitów, czy wśród elfów, czy wśród ym, krasnoludów. Ja, ja ja osobiście jako człowiek, który zna tylko trylogię Jacksona, no to właśnie mindfuck miałem, że się im udało mnie przenieść do do, do Śródziemia tylko w innej epoce. Ja w to wierzyłem, wiecie, trochę inaczej wygląda, trochę czyściej trochę, ale ja wierzyłem, że to jest ten świat. W tym odcinku rzeczywiście czułem się, jakbym oglądał wysokobudżetowe koło czasu albo inne high-fantazy, jakieś obok. Nie? To, to ja w pełni przyznaję. Ten odcinek mnie trochę zgubił w tej kwestii. No i w ogóle to, jak on jest nudny, to wynika z tego, że znowu wprowadzają nam wątek Isildura. Czyli kolejna jakaś. Zbadałam tutaj ten wątek, będzie połączony z Galadrielą, ale kolejna nitka, kolejna postać, kolejny. Oni się tutaj cisnę na widać, że nie dają rady udźwignąć tego, ile próbują obudować nam tutaj ścieżek, które, nie wiem, chyba za trzy sezony dopiero się złączą w jakimś jednej bitwie, z z Sauronem, czy kimś tam, nie? Bo, bo nie wyobrażam sobie, że co, wszyscy wpadną na siebie w przyszłym odcinku, więc no tutaj oni po prostu przerasta ich skala tej epickiej historii. Hej, to słowo powraca. <grym> Natomiast problem, na przykład, jest taki, że mamy wielką intrygę. Co oznacza ten znak? I to, że ten znak to jest mapa Mordoru, e, jak rozumiem, Mor dobrze rozumiem, że Mordoru jeszcze nie ma i właśnie oni go tworzą, nie? Te, te Southlands, te, to, te południowe krainy, to będzie Mordor w przyszłości, chyba dobrze rozumiem, nie? i, to, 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 ja to widziałem już w nocie jakiś tam, jakiegoś youtubera właśnie przy recenzji, że tak, e, tak, ona tak w filmiku na YouTube, czy tylko mi to wygląda, na Mordor, i tak, no w sumie, i w tym odcinku to odkryli, ale co by to nie było, to jest, i intryga Nie Nieważne, czy my się domyślamy, czy to mapa, czy nie, ale fakt, żeby tam trzeci odcinek, na jakiś znak, ten, państwo scenarzyści, my to, Ba, wiemy, tu nie ma tajemnicy, to jest high fantasy, dobro, zło, to jest oczywiste. Także to powinno być właśnie tak, na zasadzie, szy to, to jest nudne, to powinno być szybciej, bo mam wielką intrygę, że on ją zabrał gdzieś tam i jest jakaś mapa. Ja mówię: Dobra, ja wiem, to, to, to Sauron. No nie wiecie co chodzi, tak. Tutaj, to jest moment, w którym ja mogę naprawdę scenarzyście, mówiłem, pierwsze dwa odcinki wprowadzają, czas przyspieszyć. A oni nie przyspieszyli, tylko zwolnili. Więc jej wątek tutaj, nudny bez pomysłu, nie wiem, cała ta sytuacja z tym ziomkiem, że tam nagle z jakiegoś powodu ma pieniądze, nie wiem, musiał kogoś okraść. Scenie, której nie widzieliśmy, i próbuje ukraść tamtym tym, ten znak cechowy, żeby zostać jakimś tam kowalem, czy coś Takie, gówno mnie to obchodzi. I Sildur i ze swoją siostrą i to jest coś, co gówno mnie to obchodzi. Galadriela, zamiast jakoś inteligentnie próbująca wydostać się z tej sytuacji, wykorzystująca 3000 lat doświadczenia inteligentnej Elfki, robi gówno mnie to obchodzi. A dodatkowo, w poprzednim odcinku, w pierwszym odcinku wskoczyła do wody, ja mówię, dobra. Na ich następnym nie historia pasuje się do przodu, a ona jest na wyspie, i ona znowu musi gdzieś przepłynąć. Ja mówię, to mogę na trzy sezony będziemy tutaj tracić na jakiś szmelc po drodze do naprawdę interesujących rzeczy, tam z Sauronem i tak dalej. Nie, więc widzę same problemy. Arandir, Arandir, Arandir ten. Ja dowiedziałem się od roka, że to jest, yy, pozdrawiam się ogląda, że to jest puertorykańczyk i jest tak przystojny, tak mi się podoba ten aktor, naprawdę, tak mi się podoba, tak sobie myślałem, że jakby robili jakiś nowy film i był taki gej związek, to chcę jego i Roostera z Top Gun Maverick, czyli Miles Teller, no nie mają sobie przypomnieć, Miles Teller. I chcę ich jako parę zobaczyć, tak z, z, tego z tym wąsem jak w Top Gun i tego tu, z tymi uszami na po prostu mmm, lecę na nich, naprawdę. W każdym razie znowu, no cały odcinek widzimy go, prawda, jak go tam obezwładnili, fantastycznie te horrorowe sceny Bayona w poprzednim odcinku zrobił, myślałem, że coś będzie fajnego w tym tunelu, nie, po prostu go mają orki i tam w zasadzie masz i kop, jesteśmy w orkowym łagrze. Po czym, i nawet to były takie momenty, że widzimy, że słońce na nich, na te orki działa jak na wampiry, powiedzmy, klasycznie. Po czym myślę sobie tak, o fajnie to pokazali, że tam ten ork się tak zasłonił, nie? Po czym kamera przejeżdża na Rondira i tego jego drugiego kumpla Efa i on mówi, słońce im szkodzi. Dzięki scenarzy, dzięki, ja też to, ja też widziałem tą scenę, panie scenarzysto, nie? Tak, ale dzień, co im szkodzi, bo nie zapałem? No i cała ta scena tutaj, ich walki, to jest tak, odcinek się zaczął tym, że go rzucili, masz kop. Kocinek kończy się tym, że nadal jest w okopie i masz kop jakby historia posunęła się o nic poza tym, że jego dwa ziomki elfy zginęły. W średniej scenie akcji, ta walka z tym trolem się moim zdaniem była jak najbardziej okej. Okay. Wszyscy się czepiają. Dla mnie wyglądało to fajnie. Eee, ff, nie miałem, może tak, nie miałem z tą problem, z tamtą sceną problemów, nie? Tutaj trochę mech. Trochę mech, chociaż te takie ala 300 Skoki, jakieś ten, tego naszego Randira. Mi się podobają, ja z tym nie mam problemu akurat, wiecie? To ja wiem, że będzie krytyka żontu lata, jak Neo w Matrixie czy coś. Dla mnie, okej, okay, ma jakieś tajne ruchy, bo jest znowu żyjącym tysiące lat elfem, który po prostu jest jakimś wojownikiem, który to umie, ok. Natomiast, no, do, scena do niczego nie doprowadziła, była względnie nudna. Temu przeciął gardło jakoś tak trochę wersja dla dzieci, jakoś krew mu nie trysnęła, nic, trochę biednie to wyglądało. Tam to dostał dwie strzały. No i teraz go na koniec odcinka zaprowadzili do kogoś jakiejś tajemniczej figu figury, i tak mówię, a gówno mnie to obchodzi. Nie? I tak w ogóle cały cały ten wątek to mówię, no on, miałem flashbacki do ostatniego sezonu Stranger Things, gdzie też narzekałem, że się za wolno dzieje i lali wodę i mi się nudziło jak diabli. Ten odcinek mi się też tak strasznie nudził. I miałem ten flashback jak, jak harp yy, hooper, hopper. Harper, chciałem być, Hopper, się wydostawał z więzienia na Syberii i, i się wydostał, po czym, po czym złapali, wrócił, po, wróci, po czym znowu musieli wrócić, tak mówię, niech on się wreszcie wydostanie z tego okopu i coś się zacznie dziać w tym wątku, tak? Bo naprawdę cały ten odcinek to jest takie po prostu, wycinamy i robimy od nowa. A jeszcze mam do omówienia trzeci wątek, jak dla mnie najgorszy w tym odcinku, czyli te Harfuty, te, ja mówiłem Hobity. znowu w necie jest w ogóle wrzawa, że wtedy nie było Hobbitów, a Harfuty to są ich przodkowie, a ten, Whatever. Przodkowie hobbitów. I tutaj notabene też nie jestem fanem castingu czarnoskórych aktorów, ale tylko. Ja strasznie nie lubię, bo tutaj każdy radykał, rasista podpina się pod ten wątek i miksują się normalni ludzie, którzy mają normalną krytykę z debilami, nie? I to, to jest mój problem, dlatego ja wolę już, żeby wrzucali czarnych aktorów wszędzie i zawsze, bo przynajmniej, żeby rasizm nie wygrał, nie? Mm. <laughs> ale rzeczywiście tutaj muszę powiedzieć, że. E, trochę to nie pasuje ze względu na to, że jak rozumiem, oni mają się przekształcić potem w coś, co znamy w filmach, czyli w całkowicie białą społeczność. I mam takie, no tak, no gdzieś musiał być Holokaust w międzyczasie, nie? Albo coś w tym stylu, więc to trochę tak... No, teraz to mi tak średnio pasuje, no nie? E, bo, no, Ale ogólnie nie mam z tym problemu w tym serialu, tak jak w Wiedźminie. W Wiedźminie miałem z tym problem, ponieważ tam mamy... Jakby ja teraz słucham audiobooka, ja kocham Sawkowskiego, to co napisał, e, i on właśnie specjalnie napisał o rasistach, Cała jego książka to jest pogarda dla rasistów i tego typu rzeczy, więc tam napisał, że komórki społeczne typu tam osady ludzi były niesamowicie rasistowskie, więc wrzucanie do nich na siłę czarnoskórych aktorów i pokazywanie tej społeczności rasistów, że nie są rasistami, to jest jakby odwrotność jego wiadomości, nie? Więc, jakby sensu w ogóle, nie? tego świata, więc tam to nie miało sensu, tutaj to tak jakoś tak nie, nie ma to różnicy, bo ten bo tutaj mamy jasny podział na dobro i zło, niezależnie od kolorów skóry, tak? Ale dobra, to jest już w ogóle, to jest, to jest też kiwrowisko, nie? W każdym razie znowu, Harfuty ich w pierwszych dwóch odcinkach wątek mnie dosyć nudził, w tym sensie, że okej, okay, pokazaliście mi jakąś taką proto hobbitską e, komórkę społeczną właśnie, malutką, która tam okazuje się, że w ogóle są nomadami, że się przemieszczają spoko, ładnie to wyglądało nic więcej o tych hobbitach nie chcę widzieć poza tym, co jest istotne dla głównego wątku. Tak samo jak byliśmy u Petera Jacksona w Shire, to byliśmy tam, żeby przedstawić nam świat bohaterów i tak dalej, ale potem oni z tego Shire wychodzą. Nie musimy oglądać, jak se piją herbatkę codziennie i idą łowić ryby, nie? I tutaj oczywiście klucz to w tym wątku to jest to, że ten Gandalf nie Gandalf, ktokolwiek to jest, spadł i co będzie dalej? Po poprzednim odcinku i co będzie z nim dalej? I na koniec tego odcinka on umie powiedzieć jedno słowo i pcha im wózek. Jakby, rzeczywiście, no bra brawo, scenarzyści, brawo za posunięcie tego wątku po prostu. <noise> Nie, naprawdę, no to jest dla mnie komedia. I za, a za to oglądamy, jak ta, ta ci nasi bohaterowie, no, że oni będą się, że całe to miasteczko ich będzie się przemieszczać, tak? No i okazuje się, że niektórzy mogą zostać w tyle, ten naszej głównej rodzinki ma tam skręconą kostkę czy coś, i będą mieć problem z tym, takie jak główno mnie to obchodzi. Scena niby śmieszna, że tamta ona próbuje mu jakąś mapę spod stołu, jakże kliszowa scena, że ktoś odwraca czyjąś uwagę, a ja tam sięgam, żeby on nie zauważył, I... o już miał zauważyć, a nie, jednak nie zauważył. Klisza na kliszy, na kliszy, na kliszy, dziękuję bardzo. Teraz w Q&A zadałem pytanie, w karcie społeczność można zadawać pytania, by, by the way. Jaka jest wasza najbardziej znienawidzona klisza, nie wiem czy tego nie wymienię, chociaż nie, no, to nie jest moja najbardziej znienawidzona klisza. W każdym razie scena jeszcze tylko była na tyle idiotycznie zbudowana, że ona tak ściągnęła to ze stołu, po czym on dosłownie wstał i wyszedł. Ja mówię, ty tak nie mogłaś poczekać? On mówi, zaraz wychodzę. Nie musicie odwracać jego uwagi, wystarczy poczekać aż za 20 sekund wstanie i wyjdzie i wtedy możesz sobie wziąć coś ze stołu. Także tak, absolutna scenariuszowa pustka, nudne wątki, które... Zaczęły w punkcie A, skończyły w punkcie A. Nawet niektóre troszeczkę się cofnęły. E, także no, to co miało, to, to no nie jest, że slow burn, ten, ten serial po prostu się rozwodzi na dygresje, które są nudne i e, masakryczny odcinek pod tym względem. Reżyseria o wiele, wiele gorsza. Tamte pierwsze dwa odcinki to mistrzostwo kompozycyjne wielu scen kadrów ujęcia ustanawiające język filmowy nawiązujący do petera jacksona piękne ujęcia ustanawiające przepiękne widoki przepiękne wprowadzanie w sceny wielka epicka skala tych ujęć a gdy trzeba to powrót wiecie Mamy duży kontrast, jak u Jacksona, gdzie mamy wielkie, szerokokątne ujęcie na góry. I, i jeszcze te z lotu ptaka, te, te takie klasyczne e, ujęcia wprowadzające w daną scenerię i budujące świat. Ale gdy trzeba, to mamy na maksymalnie otwartej przysłonie zbliżenie cała twarz w kadrze i tylko oczy są ostre, nie? To jest, to są, to wszystko tutaj, tam było zastosowane, Bajona naprawdę zrobił to tak jak Jackson i nie tylko, że kopiował jego styl na pałę, ale tak, że pomagało to opowiadać historię, mnóstwo narracji wizualnej, mnóstwo w pierwszym odcinku momentów typu ona kładzie ten hełm na stos hełmów, takie ujęcie, które ma opowiada o stracie, o tym jak istotna była ta wojna, przepiękna kompozycja sama w sobie, też jasne, ciemne, dwa, na, jako kontrast, nie? Jasne hełmy, ciemny ten, to miejsce, gdzie oni tam walczyli, Ciemne, bo tam ten morgot cały był, i tak dalej. Mnóstwo tego typu przepięknych momentów. Tutaj nic. Nudne kompozycje, nudna reżyseria. Sceny po prostu jak z jakiegoś koła czasu bis. No. tylko gorzej, nie? Znaczy gorzej. Nie wiem, czy gorzej, bo przestałem koło czasu oglądać po którymś odcinku, więc znudziło. A no, i ten, i ten serial to też tak. Po tym odcinku moje odczucia są takie, że nie mam ochoty do niego wracać. Eee... <laughs> I w sensie, żeby jedna rzecz na koniec wybrzmiała. Nie, nie ugiąłem się pod krytyką, czy coś takiego. W sensie. Tak samo, jak mówiłem, moją nieprzekupioną opinię. <noise> Niestety nikt mi nie zapłacił. Jakbym wam pokazał stan konta, to, to, to nawet naj, naj, najwięksi krytycy by w tym momencie, wiecie, <noise> dali mi spokój. No. A w każdym razie, tak jak pierwsze dwa odcinki mi się podobały, ja naprawdę mógłbym to uzasadniać. Ja naprawdę mógłbym na scenie przejść i powiedzieć, co? Uważam, że były świetne zdjęcia reżyseria, realizacja, scenografie, kostiumy. Zarys historii. Tam jeszcze nie było bohaterów, tam jeszcze nie było scenariusza. Mówię, jak ja słuchałem po tych pierwszych dwóch odcinkach, jaki to fatalny scenariusz, w momencie, w którym on się jeszcze nie zaczął, to aż mnie, aż mnie skręca po prostu, no nie? Ale ja powiedziałem wyraźnie, jak on się nie zacznie teraz dobrze, to też będę miał problemy. I ten odcinek, to jest gorzej niż myślałem, bo ja się bałem, że będzie rzeczywiście wolno, że ten... Nie, oni po prostu się jeszcze rozwodnili, oni rozwodnili jeszcze ten serial, jeszcze poszli w ogóle, robi krok w tył. Także, nie wiem, no jakbym miał ten odcinek ocenić, to nie wiem, jakieś 3 na 10 to byłby maks ode mnie. I to jest moja szczera opinia. Znowu, nikt mnie nie przekupił w drugą stronę. Nie wiem, fani Lotra też się do mnie nie odezwali, że no, płacimy ci, jak zaczniesz krytykować. Nie, też niestety nie. Także mój optymizm się kończy tutaj, bo w kolejne odcinki też reżyseruje Ten Ziomek, no i jakby ten. Ale hej, może być tylko lepiej po tym, moim zdaniem. Nie wiem, zobaczymy. W każdym razie, ostatecznie, Whatever to tylko głupi serial. Dzięki bardzo za uwagę, czekam na Wasze opinie. I do zobaczenia w kolejnym. Ponarzekajmy o filmach.